Trzy wiersze religijne. Oto jest, czego nie ma. Nie ma w spisie ulic, w rejestrze dróg publicznych, na sztabowych, nawet najdokładniejszych mapach. Nie ma w słońcu, ani na podeszwach księżyca, chociaż wszędzie przejdzie. Na gąsienicy czołgu, w nogach żołnierza. Nie ma. Nie ma w locji, w pamięci nawigatora nie ma. Pod kulą kulawego i nie mierzy się białym stukotem laski, rytmicznym oddechem maratończyka, miarą mleka w jego krwi. Nie ma w spisie katastralnym, nie jest przedmiotem sporu dwóch sąsiadów chłopów. Nie jest aleją parku, nie jest ślepym zaułkiem. Nie prowadzi przez cmentarz w jakimkolwiek mieście. Jest drogą, którą idę, aby dojść do ciebie. Jakkolwiek idę do ciebie, czy łódką autobusu, czy jadę wodnym tramwajem, albo czołgam się poprzez poligon nocy wąską transzeją snu, albo siedzę na ławce z widokiem na zegar wolno cieknącej wody, czy wreszcie gryząc wargi, z oczami nocy na łup wydanymi, leżę darmo próbując na bezsenną głowę naciągnąć nagle zbyt krótki koc snu, gdy pamięć zwierza mi Maryni ciało, kiedyś widziane na świętym obrazku propagującym pobożną pornografię. Czy jedząc szybką zupę w ekspresowym barze, czy grubą łaciną trzewi, do wiecznego postu modląc się, kucam. Zawsze idę prosto. Iść prosto. Czasem znaczy iść najdłużej. Lecz cóż, gdy wiem, że dobrze tobie służę, choć nasienie bezwiednie sieje w bruzdę drogi, nim zdążę pożałować, już waży się nowe, a za mną słyszę szept wzruszonej gleby i choć się nie odwracam, wiem, to wschodzą pędy i już słyszę, wybuchają kwiaty, z pąków jak z nocy kosmicznej nowe światy. I cieszę się, że będę Mógł ci ofiarować cały ich bukiet. Co będzie za słowa, które nie bacząc, że się nimi krztuszę, pilnie rymować ciągle jeszcze muszę. Jak cieśla, który jeśli chce zobaczyć, w okienne ramy musi niebo wprawić. Pewna wiedza. Wiem. Najpierw oko gwiazdę rodzi w każdy wieczór. Wiem. Potem krew w tej gwieździe tak daleko mieszka. Wiem. Ty, co oficyną jesteś swojej krwi, dłoń posyłasz. Odręczny puszczasz do mnie list. Wiem. Moja dłoń nie pozna smaku twojej dłoni. Tamta gwiazda już spada, przygważdża do ziemi. Widzę, leży, przejrzysta jak cień rękawiczki. Gwiazda jawnie dopala się na linii życia. Wiem. Leżąc w kolejnie poziomego ciała, czujesz, jak mróz ci skuwa wschód z zachodem ciała. Drugą dłonią sprzed oczu odsuniesz powiekę nieba i ujrzysz czarną różę swojej śmierci. Trzeba było rozstrzelać poetę. Patrzę czasem na ziemię, lecz już nie widzę planety. Cóżże jest słowo ziemia, że inne także pamiętam. Choćby to były wszystkie słowa, które pamiętam. Wiem, że inny jest język poematu. Poemat jest osobą. Tak mi się czasem wydaje. Zdaje się, jest murzynem. Choć nie wiem, czarnym czy białym. Więc drgająca pod brzuchem biało-czerwona różdżka pilnie prowadzi go za moim śladem. Czasem chciałbym się schować, lecz nawet najmniejszej szpary nie ma, ani obłoku.
Lecz nie ma także murzyna. Poemat jest kimś innym. Ale jeśli jaszczurką jest lub biskupem, też jest moja wina. Powieszony. Długo uczył się śmierci, w niebie mu pisanej gwiazdami. Wreszcie ujrzał kąpiącą się w niebie. Umyta jego wzrokiem nieskończonym z piany chmur, Jungfrau już go w rękach w Alpy światła niesie. Lecz tu kobiety jeszcze piją mu z rozporka, choć mężowie wzbraniają nieochrzczonym batem, choć rzemień celnie kazał zamknąć usta krocza, choć nagie kartki grzbietów już krwią zapisane. I ruszając gębami, dzielą się uczciwie tym ciałem na talerzu pobożnego głodu. A on wciąż się uśmiecha, jak wtedy, gdy życie uduszone uciekło z pętli horyzontu. Błyskawica. Wierszem rosnę do ciebie, która o mnie nie wiesz, ale ja wiem o tobie. To znaczy, żeś jest. Tak bardzo pojednana ze swoim istnieniem, że nieśmiertelna. Tylko z wahań żyje śmierć. Wierszem rosnę do ciebie, która jesteś w niebie wyższym niż to pastwisko, gdzie się pasie ptak mojego wzroku. Dokąd nie sięga akt strzelisty samogwałtów i jasnowidzenie. Wierszem rosnę do ciebie, której nie zna nikt z żyjących i umarłych. Ja też jeszcze nie znam. Lecz wiersz rośnie na oślep, coraz wyżej. Mit rozjaśnia nieskończona błyskawica serca.
Chodzę i pytam. Chodzę i pytam, gdzie jest moja szubienica? W czyim ogrodzie, w jakim lesie rośnie? Na jakiej miedzy pasie cień kobiecy? Na którym rynku świąteczną choinką? W jakim pokoju zwiesza się nad stołem uprzejma pętla, bym ją szyją przetkał? Na jakich schodach nareszcie ją spotkam? Na którym piętrze sznur sobą wyprężę? W której to stronie głowę ku niej skłonię? W jakiej piwnicy, hałasie czy ciszy? Na jakim strychu? Ciemnym albo widnym? W jakim klimacie? Gorącym czy zimnym? Prawdziwe życie bohatera. Jest horyzont prawdziwy, tam, za horyzontem. Lecz najpierw czarne gwiazdy, nie wiedząc, czy są, lecą do jego oczu, zakrzywiając tory, gdy w oczach ciemno widzi pod czerwoną krwią. Oto prawdziwa chmura z niebieskiej wyżyny jego mózgu już schodzi, aby stać się łzą morza na horyzoncie słuchu teraz dyszy, już wzbierający w dusznym wnętrzu morza sztorm. I żagla biała miara w szwach rwie się z nadmiaru ulotnej treści wiatru i sternik zsie źdźbło krwawej wątroby, którą on celnie przez gardło przybity do poprzeczki rei karmi go. Kocham, jestem.
Kocham, choć jeszcze nie znam twarzy mojej miłości w głazie powietrza kutej dłutem litego światła. Jestem, choć tego życia tyle, ile świata w niepewnej garstce dziecka, zanim je ktoś mi spłoszy. Kim jest ten, co przybywa? Kim jest ten, co przybywa i z jakiego przestworu? Zali odmierzonego czyjąkolwiek już stopą? Kim jest ten, kogo widzieć znów zaczynam w tumanie krwi, która zeń paruje i dniem stawa się jawnie? Kim jest ten, który gada głosem pierwszego ptaka? Kim jest ten, co sposobi wiotką gałązkę pod nim? Kim jest ten, co mi w oczach zasadza takie drzewo, że żadną nie wyrąbię siekierą ni powieką? Kim jest ten, co się pasąc na tłustej łące mojej skóry w każdy pór chciwie wciska łakomą trąbkę? Kim jest ten, co mi umie, kiedy nikt inny nie mógł, wypreparować słońce z płonącego krwiobiegu? W śmiertelnej potrzebie. Obrazy i wyrazy. Ziemia i niebo i jeszcze mózg i krew i nasienie, chleb, woda oraz powietrze. Mężczyźni i kobiety, ptaki, robaki, owady, Żydzi i Eskimosi, murzyni i ludojady, karabiny, pociski, a także mięso armatnie, nerwy, skurcze, postrzały i nowotwory, zapaście, zbrodnie i filantropie, obłędy, sny, prostytutki, konstytucje, więzienia, sądy i cele, ogródki jordanowskie, ogródki działkowe, kwietne ogrójce, redakcje i policje, portierzy, babki i stróże, poezję i liturgię, romanse i okulniki, kropki, przecinki, pauzy, łzy, apostrofy, myślniki, rymy i asonanse, brak rymów, rytmy i wiersze, Wszystko mi odmawiało, bo nigdzie nie byłem pierwszy. Więc w śmiertelnej potrzebie, nie wiedząc już, gdzie się zwrócić, wymyśliłem Wojaczka. I to właśnie jest mój wspólnik. Mapa. Wszędzie, gdzie dotykam, na twojej skórze odciski palców świecą i jesteś już jak gdyby niebo, gdzie ty przez szybę powietrza wciąż wzrokiem wyciskasz gwiazdy coraz młodsze. Gwiazdozbiór lewej piersi, gdzie wielka sutka wśród liści mlecznej drogi wyróżnia się jasnością pierwszą, oznaczającą mnie samemu jeden z biegunów moich chceń. I 7 eksplozji twojego śmiechu, jak supernowej odpryski rozproszonych łaskotek. Jeszcze gęsto świecą gwiazdki różańca. Wreszcie duża róża w niebie północnym, krzyż południa. Finis Polonie. Jeszcze przez nasze oczy idą ciekłe drogi ciepłych rzek światła, co jest tkliwym widmem stosu tamtego serca przez łaskawy piorun podpalonego. Wtedy z nagła wschodzić poczęły z niemej dotąd gleby naszych gardeł kłosy radosnych krzyków. Z zachwytu aż zbladły, wpatrzone w pożar lampy naszej krwi. Lecz potem wreszcie wiernych, chcących iść do swoich żon, ujęła za gardła policja lęku.
I śliną żółci zaczęliśmy rzygać. Wreszcie wyszczuci z tchu, pięściami wiatru po twarzach bici niczym ślepą pałką. Padliśmy na dymiącą mgłą, stygnącą ziemię. Śmierć nam zaczęła mówić po imieniu.